Siema, siema, tu Gerlixos. Witam Was w piątek, w dzień premiery dodatku sto pięćdziesiąt jeden. E, ten dodatek skupia się na Pokemonach z pierwszej generacji, czyli tak naprawdę na tych Pokemonach, na których ja się wychowałem. No i będziemy dzisiaj otwierali Booster Bundle. Pierwszy boosterek, kodzik dla Was. Zachęcam do chwalenia się w komentarzach, jeżeli udało się Wam go zdropić. No i jedziemy. Na początek Mroczna Energia Holo, także zaczynamy mocno. Dalej Ekans, Cubone, Vulpix, Magnemite, Scyther, Charmeleon, Parasect, Reverse Holo Dugtrio, Reverse Holo Jigglypuff i Arbok E X. Także w pierwszym boosterku już dwa dropy. Zaczynamy mocno. No i możemy jechać z kolejnym boosterkiem. Tego boosterka absolutnie nie mogłem otworzyć. Jakoś spociły mi się ręce i ślizgały mi się palce po tej folii. No ale koniec końców się udało. Tutaj kodzik dla Was. Przekładamy energię na przód. Tym razem to energia stalowa. Dalej Venonat, Pidgey, Poliwhirl, Kakuna, Omanyte, Tauros, Kadabra. Pierwszy Reverse Holo to Golduck. Drugi Krabby, czyli tematycznie woda. I ostatnia holo karta to Articuno. No i czas na booster numer trzy. Jest dla Was kodzik. Energia to woda. Dalej Zubat, Goldeen, Gastly. Piękne są te ilustracje duchów. Nidoran, Giovanni's Charisma, Nidorino, Exeggutor. Pierwszy Reverse Holo to Charmander, kolejny to Rhydon i ostatnia karta to Holo Chansey. Boosterek numer cztery. Liczę na jakieś dropy. Kodzik dla Was.
No i pierwsza karta to energia walcząca, też holo. Super. Następnie Tentacool, Rattata, Squirtle, Lickitung, Hypno, Poliwrath, Pidgeot, Nidoqueen. Uuu, wydropił nam Nidoking Full Art oraz Holo Machamp. Tym samym możemy przejść do boosterka numer pięć. Tutaj kodzik. Energia psychiczna. Dalej Caterpie, Eevee, Grimer, Weedle, Cloyster, Regis Band, Rhydon, Holo Reverse Meowth. Uch, i piękny Full Art Alakazam E X. No a karta Holo to Dodrio. No i nieuchronnie dotarliśmy do ostatniego boosterka, boosterka numer sześć z tego bundla. Kodzik dla Was. Energia ognista. Pierwsza karta to Krabby. Dalej Sandshrew. Seel. Doduo. Haunter. Piękne są te karty duchów. Hitmonlee. Wartortle. Holo Reverse Porygon. Holo Reverse Magneton. I Holo Beedrill. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o mój dzisiejszy booster bundle. A jak tam u Was? Co udało Wam się wydropić z nowego dodatku sto pięćdziesiąt jeden? Spójrzmy na moje dropy. Tymczasem dziękuję za oglądanie. Siema.